Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj rozpoczynamy przygotowania. Znaczy tak, przemieniam stalki, obracam te, które są tak już mocno zużyte na drugą stronę i będziemy próbować już uprawiać pod zasiewy wiosenne. Także ja tylko przerzucę tutaj te staleczki sobie. Tomek w tym czasie poszedł się przebrać, bo świnie żeśmy przewozili. I co? No i będziemy próbować uprawiać coś już pod groch. Tak, no bo już pora już jest taka, że można śmiało wjeżdżać. Znaczy warunki nie są jeszcze aż takie idealne do tego, żeby w polu uprawiać, ale pożyczyłem... O kurczę. No właśnie. Już jest obrobiona i już jest po robocie. Czyli trzeba ją odkręcić w sposób inny. Jeszcze raz spróbuję. Nie. Chociaż jeszcze może spróbuję. Śrubka i tak już jest do wywalenia. Dobra. Udało się odkręcić. Także nową śrubę, nową nakrętkę. No, wracając do meritum sprawy, słuchajcie. Trzeba będzie pójść po nakrętkę. Stąd weźmiemy nakrętkę. Stąd weźmiemy nakrętkę. Przeruszymy to, bo akurat słoneczko wyszło. Z rana jeszcze była taka dosyć zgniła pogoda. Nie było sechu w ogóle. Ale już teraz właśnie słoneczko wyszło na wierzch. I co więcej, wiaterek jest, tak żeby troszeczkę podsuszyć tą orkę. I może jutro by się udało choć kawałek czegoś posiać, tak? No bo tak jak mówię, no już pora jest ta, by to robić. Okej, to będziemy się suszyli na polu. Ja przemieniam jeszcze te najgorsze stalki, które są do przemienienia, do obrócenia i będziemy się widzieć na polu.
Okej, więcej stalek i tak już nie mam, więc zbieram już teraz te stare stalki, posprzątam, no i będę jechał próbować po prostu na pole. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem wam jeszcze jedną rzecz, że warto było zainwestować w ten klucz. Słuchajcie, ile ja to robiłem? Może z 8 minut. Sporo stalek przykręciłem, sporo przekręciłem. No i trwało to naprawdę bardzo, bardzo krótko. Więc warto taki klucz na gospodarstwie posiadać. Naprawdę robi dobrą robotę. To już tam wiecie, nie chodzi o markę. Dobrą cenę wyrwałem akurat na ten klucz w tym zestawie z dwoma bateriami, z ładowarką. No i zobaczcie, jakie piękne zastosowanie. Rachu, ciachu i jak to mówią, po strachu. No dobra, rachu, ciachu, ja mam zrobione. Widzimy się na polu. No i spójrzcie, tutaj rano przyjechałem. Zobaczcie, rano przyjechałem takim agregatem. Od kolegi pożyczyłem. Jeszcze go w ogóle nie ustawiłem, ale zobaczcie, co się zrobiło. Sucho, dlatego chcę tą orkę troszeczkę ruszyć, żeby powietrza dostała. No i jak to tak będzie wyglądało, no to słuchajcie, będzie można śmiało jutro siać.
No i słuchajcie, po krótkich ustawieniach, no ale ma John Deere ciężko, po krótkich ustawieniach już tutaj kawałek pola zrobiłem. No i powiem wam tak, odnoszę się troszeczkę tutaj do uprawy teraz, a mianowicie do uprawy orkowej. No sami widzicie, na raz nie da rady tego uprawić, tak? Trzeba troszeczkę dać tej ziemi powietrza, żeby ona po prostu złapała takiego oddechu, bo jest wszystko widać zamulone, jest taka zassana ta ziemia, więc taki kultywatorek dobrą rzecz zrobi, no ale z drugiej strony, słuchajcie, trzeba i tak będzie to jeszcze czymś doprawić. Nie wiem czym, ale czymś trzeba będzie to doprawić jeszcze. I co więcej, zaletą orki jest na pewno to, że zobaczcie, wjeżdżam i pracuję. No niestety tutaj po kultusie tak łatwo by nie było, nie wjechałbym, ale z drugiej strony po kultusie uważam, że nie trzeba byłoby już drugi raz na pewno jakieś uprawy stosować, tylko ten kultywatorek by w zupełności wystarczył. A orka no jednak tego doprawienia wymaga. No a skoro wymaga doprawienia, no to robią nam się koszty. Druga rzecz, no taka jazda po tej orce to wcale nic przyjemnego jest, bo jeżeli na takich piaszczystych, o, trzeba regulować, podnosić, na takich piaszczystych miejscach, no to okej, no dosyć ładnie to wychodzi. Ale jeżeli już jest glina, no to mało, mało człowiek z kabiny nie wyskoczy, chociaż ja jeżdżę bardzo powoli, bo 8 km na godzinę. To nie jest jakaś zawrotna prędkość, więc no sami widzicie, jak to idzie, tak? No i najważniejsza rzecz, że trzeba będzie jeszcze raz czymś tutaj poprawić. No także nie ma idealnej uprawy, nie ma idealnej uprawy jesiennej, zimowej, o może w ten sposób zimowa, bo to na wiosnę, czyli zimowa orka była robiona. I nie ma takiej idealnej uprawy, gdzie by była no w miarę satysfakcjonująca w obydwu kierunkach, tak? Czyli że wjeżdżamy, uprawiamy na raz, siejemy i dziękuję, do widzenia. Tak, no jednak tutaj przy orce trochę pracy trzeba poświęcić, a jeżeli chodzi bez orkę, no to już tutaj musimy troszeczkę uzbroić się w cierpliwość, bo na pewno tak jak w orkę dzisiaj wjeżdżamy, tak po kultusie opcji nawet mowy nie ma, żebym wjechał.
Więc trzeba wybrać mniejsze zło. No niestety, orka tak samo jak i jesienią jest dosyć czasochłonna. No i tutaj sami widzieliście, jaka ta ziemia była. To pokazywałem, odwołuję się do filmów jesiennych. To też był obornik wywożony. To sami widzicie, jak to wszystko wyglądało. No i jak to się jeździ. Jest ona pokruszona, ta glina, także ładnie, ładnie to wygląda. Powinno się ładnie to wszystko zaciągnąć. No ale potrzeba na to poświęcić troszkę więcej czasu. Nie ma nic za darmo, prawda? No i z takimi niuansami każdy z nas będzie musiał, każdy z nas musi się borykać. No ale to nie są jakieś, powiem wam, uciążliwe tematy, tak? No najgorzej jest ten pierwszy raz przejechać. Coś tam jeszcze wywalił kawałek folii. No zobaczcie. I ona tak złapie takiego oddechu. Słoneczko jest, więc to wszystko ładnie powinno nam przesuszyć. Co więcej, zobaczcie, jaka ta ziemia jest pokruszona. To jest glina. To jest glina. Zobaczcie, przez te mrozy ona się tak porozwarstwiała, że nawet na dobrą sprawę no nie lepi się, tak? Kruszy się. Kruszy się normalnie, zobaczcie. Wszystko się kruszy, nawet te duże kawałki. To jest glina. To jest taki nawet siwy, siwy ił. No teraz tego nie widzimy, bo tu jest biały, ale jest taki, no taki żółto-siwy, żółto-siwy. Ten odcień gleby jest troszeczkę inny. No i cóż, ja biorę się dalej za uprawianie. Myślę, że później tato podjedzie, bo jeszcze trochę innej roboty mam. Chciałem sobie przygotować siewnik do siewu już, bo Tomek będzie jeszcze podczepi kultusa i tam, gdzie gnojówkę żeśmy wozili, gdzie nie było, gdzie Tomek wywoził w sumie, gdzie nie było uprawiane po to właśnie, żeby można było gnojówkę wywieźć, tam będzie jeszcze kultusem jeździł, zobaczcie, nawet koła się nie oblepiają. I tam będzie kultusem jeździł, żeby też podeschło to, żeby można było to śmiało posiać. No cóż, tymczasem to tyle. Do usłyszenia wkrótce.
No i tak na zakończenie, słuchajcie, zobrazuję wam, jak wygląda pole po kultusie, właśnie teraz uprawiane, znaczy dzisiaj uprawiane, nie teraz, bo już Tomek skończył tę działkę spory czas temu, ale od tej strony zaczynał. No i powiem wam, że jest tak, no miękko jest, ale to nie jest to, co po orce. Czyli ta ziemia nie jest taka przemarznięta, zobaczcie, tu się robi plastelina. Także tutaj na pewno nie wyjadę jutro, choć chyba że będą jakieś, nie wiem, nadzwyczajne warunki, słoneczko od samego rana i słoneczko, to wtedy tak, zobaczcie, tu jeszcze jest właśnie kultus, a tu jeszcze przejeżdżał, a tu jest właśnie po orce, tak, zobaczcie, to się wszystko sypie. To się wszystko sypie, także wiadomo, to trzeba będzie jeszcze to wyrównać, tą uprawę, ale no jednak wiosenna uprawa, no nie jest ona mile widziana, tak jak to mówią, zło konieczne, które trzeba wykonać. Niestety gnojowice też trzeba gdzieś wywieźć, a skoro na orkę się nie da, to trzeba zostawić coś. No i tym oto akcentem dzisiejszego vloga kończę, słuchajcie. Zapraszam na kolejne. Oczywiście myślę, że kolejnym uda się już zobaczyć podczas siania. Także do następnego razu. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się, cześć.